Kobietka, pani dziewczyna, właściwie kim ona jest? To może być siostrzyczka, mamusia, babcia, żona i pani w bibliotece, sąsiadka, aptekarka, pani wychowawczyni i pani dziennikarka, w szpitalu pani doktor i koleżanka Ola. My wszystkie was kochamy i szanujemy szczerze. Jesteście takie piękne, że oczom swym nie wierzę.
Nasze koleżanki, damy, zawsze pięknie pozdrawiamy, w drzwiach nie przepuszczamy, o swoją grzeczność dbamy, bez przerwy je czcimy i teczkę nosimy, no bo je lubimy.
Kobiety dziś świętują, kobietom naszym cześć, niech na dobrze się czują, do życzenia chcemy nieść.
Do.